Wyłączyłam to takie D C like światło, więc wydaje mi się, że teraz po prostu te będą mieć więcej koloru e, filmy, więc moi drodzy, witam was oficjalnie w vlogmasie number two, nie, number three, o Jezu, już jest vlogmas trzeci. Więc jedna rzecz, którą muszę poprawić w tych vlogmasach, to żeby faktycznie były na godzinę e, dziewiątą rano, a nie na godzinę czternastą, siedemnastą i tak dalej. Więc moi drodzy, witam was w vlogmasie trzecim. Ja idę do odebrać paczki z Temu. Kupiłam trzy rzeczy, z czego w sumie dwie są spoko, a jedna to zobaczymy, jest dla Tomasa, plus miałam tam parę rzeczy gratis i w sumie tylko dlatego kupiłam to, <laughs> bo tam było niecałe osiemnaście euro za prawie dziesięć rzeczy, które no niektóre przekraczały ponad dwadzieścia euro i niby było spoko jakościowo, oceniająco, ludzie jak oceniali też niby spoko, więc tak. Będę chować kamerę, bo tutaj ludzi dosyć dużo idzie, więc tak. Ale idę się przejść, idziemy się przejść, idziemy na spacer, bo dzisiaj nie mam dużo planów, jeśli chodzi o tego vlogmasa i nie chcę, żeby vlogmas dzisiaj się opierał na idziemy po paczkę, wracamy, otwieramy <laughs> kalendarz adwentowy. Plus trzeba odebrać jakieś jedzonko dla Tomasa mokre, bo czekamy na dostawę jego większej paczki jedzenia dwunastokilowej, jego tutaj po prostu karmy. Więc tak, idziemy teraz do parku, który po prostu jest niedaleko. No i tam obok jest Omniva paczkomat. Tutaj nie ma impostu. Myślałam, że będzie mniej ludzi, to be honest, ale jest sporo. Wiecie, ja ostatnio zaczynam te vlogmasy o godzinie szesnastej, naprawdę. Krystian tak do mnie, Maja, idź, idź już nagrywaj, bo mówię, trzeba, trzeba coś mieć, więc doceniam, że wspiera. I jest trochę taką moją motywacją, bo wierzcie mi, ja mogłam tak siedzieć do osiemnastej i potem mieć takie, kurde, nie mam nic na film, więc nice. Propsy dla Krystiana.
Poszło dzisiaj Spotify Wrapped i właśnie słucham swoich piosenek, które teoretycznie słuchałam przez cały rok, można tak nazwać. Miałam jakąś fazę na piosenki Sombra w ogóle, bo wzięłam, słucham ciągle na TikToku i jedyny album, jaki przysłał, ale dobra, dobra, o tym zaraz. Pokażę wam potem, bo otworzymy razem Spotify Wrapped, jak wrócę, okej? To jest plan, znaczy zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Do siedemnastej trzydzieści chcę wrócić, bo zamówiliśmy jedzenie indyjskie. Serio, tak kocham jedzenie indyjskie, taki po prostu fun fact o mnie, naprawdę. Kocham jedzenie indyjskie i raz na jakiś czas po prostu jak mam ochotę zamawiamy. Przepięknie jest, czy nie? Jeśli jesteście początkującymi content creatorami, serio polecam wam robić przy okazji, jak gdzieś chodzicie, zdjęcia na miniaturkę, bo uwierzcie mi, to jest mój zawsze największy problem miniaturki, nie? Jakby ja mam taki problem zrobić zawsze miniaturkę, która będzie naprawdę taka fajna, interesująca i tak dalej, bo mi brakuje zdjęć. Tylko jak gdzieś chodzę, robię, to staram się robić zdjęcia nawet czasami dwadzieścia i potem mieć z czego wybierać po prostu, nie? Więc tak, ja chyba już nie będę jakoś dużo teraz nagrywać, albo jak coś, to po prostu dam kamerę przed siebie i nie będę nic mówić, bo chcę się trochę wyciszyć, tak teraz muzyką i tak dalej. Po to też wyszłam, żeby odpocząć trochę od ekranu, bo jest rzecz, którą muszę poprawić, czyli montować od razu, żeby potem nie montować do czwartej rano i być zmęczona przez to następnego dnia, bo się nie wysypiam, potem muszę nagrywać znowu, montować, dlatego tak późno zaczynam te vlogmasy, więc to jest rzecz do poprawy, ale jest okej. Mamy na to czas. Też, moi drodzy, jeszcze niedawno był jeden z lepszych widoków na miasto. Nadal jest, jak tam się pójdzie dalej, więc może pójdziemy tam w dół i pokażę wam, bo to tutaj zrobili naprawdę, jak ja to zobaczyłam pierwszy raz, jak miałam takie: this is my New York City, naprawdę. Kocham, kocham, kocham Wilno. Po prostu całym serduszkiem i you're not gonna tell me otherwise that there's a better place to... Okej, dużo jest miast, pewnie będzie jeszcze bardzo dużo miast, w których będę mieszkać przez całe moje życie. Ale prawda jest taka, że zawsze mogę tutaj wrócić. Ale prawda jest taka, że zawsze mogę tutaj wrócić. Nie no, nie zostawię was. Ale tak ogólnie to budują tej operę. Ale to dopiero będzie w dwa tysiące dwudziestym ósmym. Jak widzicie? A widok jest tam piękny. Fajne jest to, że mało teraz w ogóle kto tutaj chodzi, więc ja mogę sobie po prostu robić, co chcę. Mogę postawić kamerę na spokojnie, nikomu nie przeszkadzam. Jest po prostu spokój, cisza, mimo że jest budowa obok.
Nie zauważyłam, że to jest mokre. Dobrze, że mam długą kurtkę. Ups. Nie zauważyłam, że to jest mokre. Ups. Ja jak zwykle muszę. No i teraz będę mieć lekko mokre spodnie przez to. Będzie mi zimniej. Dobra, wrąbane. Ale tam będzie jeszcze lepszy widok, dlatego was tam zabieram. I'm too perfect. A. Taki... Me when I job, then you just ask me how I've been. Naprawdę, moi drodzy, po prostu bądźcie sobą, miejcie wyrąbane. Ja dlatego uwielbiam nagrywać solo vlogi, bo ja wtedy sobie przypominam, że życie jest jak ta wielka kupa śniegu, nie? Nie żartuję. Ale po prostu, nie? Trzeba być sobą, mieć gdzieś innych. Bo szczerze wam powiem, że ja trochę mam takie, ja nie będę nagrywać vlogmasów, ludzie z pracy będą wiedzieć wszyscy i tak dalej, a z drugiej strony kocham vlogmasy, więc stwierdziłam, że who cares, who cares if that makes me happy, that's it. Miałam się wyciszyć, tymczasem Maja. Dlatego teraz się zamykam i pokażę wam piękny widok. Po prostu let's go. Najpierw czeka nas gruby zjazd w dół. No tak trochę ciężko będzie. Nice. Więc tak, ten park i w ogóle ta droga to jest jeden z moich ulubionych aktualnie miejsc w Wilnie. W sensie mamy taki mega super duży park, yy, Vingis Park i on jest mega super. Ale ogólnie po prostu tu mam najbliżej. Jak potrzebuję się przejść albo cokolwiek zrobić, to to jest ogólnie jedna z lepszych miejsc. Po prostu. Muszę tutaj w końcu pójść z Tomasem. Może jutro, ale wtedy no nie będę za bardzo używać kamery, bo no niestety Tomas, I mean, Tomas się dalej uczy, jest, no nie, nie oszukujmy się, ma rok, parę miesięcy, to jest wciąż szczeniak, go wszystko ekscytuje, więc my jesteśmy wciąż in the training, już jest naprawdę duży postęp, ale wiadomo, każdy, kto ma psa, wie, że to jest super, super ciężka sprawa, że pies przestał ciągnąć in the end. Jezus, jeszcze napis Vilnius jest zielony, ja nie wiem, czy moja kamera uchwyci to wszystko, ale aż wygląda to pięknie. Ja podeszłam tylko tutaj. Parę metrów, patrzcie na to. Tu, tu, tu. New York. Patrzcie.
Starałam się, żeby kamera uchwyciła, ale wiecie, to musiała być jeszcze lepsza, ale jeszcze lepsza kamera. Ale more or less you get it. Później przyprowadziliśmy, tutaj była po prostu wielka góra ziemi. Tu gdzie stoję aktualnie. Więc fajnie, że to zrobili, to była chyba jedna z lepszych inwestycji. Ale jest naprawdę takie jedno, z, uważam, z lepszych panoramicznych miejsc do zobaczenia Wilna. Jeśli chodzi o zachód słońca, to na pewno Gediminas Tower. To teraz puszczę wam jakąś fajną muzyczkę. Taką po prostu lofi i tak dalej. Ja widzę, że ktoś chyba też robi zdjęcie. Eee, aż nie chce mi się iść, naprawdę. Pięknie to wygląda. Stara architektura z nową, coś pięknego. Gościu miał tam dosłownie takiego małego, białego goldena, jak nasz Tom, jak był mały. Oh my god. Ale nieźle się schował na to, że taki mały rozrabiaka. I to mi tylko przypomina, że musimy jeszcze bardziej cisnąć na jego trening. W sensie psy trzeba uczyć nawet przynajmniej całe ich życie, przypominające treningi robić, bo wiecie, to są, to są dzie- psie dzieci. Zawsze. Może na którymś z vlogów porobimy takie sesje treningowe z Tomaskiem. Yy, skończyły nam się smaczki parę dni temu, więc muszę kupić nowe. Powiem wam, na spacerach nie pozwalam wszystkim e, głaskać Tomasa, bo to też nie jest dobre, później macie reaktywnego psa. E, oczywiście, że jak się to jest jakimś psem spoko, ale wiecie, Tomas potrafi się nauczyć sztuczki na przykład, nie wiem, w dwie minuty, ale on nie chce się nauczyć chodzenia na smyczy czasu. Wiecie, to jest tak jak my. Jesteśmy, nie wiem, excited, bo chcemy iść na koncert, co nie? I wyobraźcie sobie, że ktoś trzyma na was smyczy, bo cię nie idzie za szybko, wiecie, o co chodzi. Psom też trzeba pozwolić być psami, pozwolić mu i tak dalej, ale po prostu też nie zapominać o treningu, przywoływanie i tak dalej, nie? Ja nienawidzę właśnie, jak te psy wszystkie na przykład lecą do, do masa, bo są bez smyczy, a ktoś może być agresywny. Jeśli macie pieski, nie poddawajcie się. Trening to jest rzecz, która jest ciężka i dla was, i dla pieska też czasami jednak. I pies będzie się uczył całe życie, taka jest prawda. I ja mu daję po prostu czas. Zwłaszcza, że widzę, że robi postępy, jest kochany, nie niszczy nam nic w domu od samego początku, więc naprawdę to, że lekko czasami ciągnie, no. To była długa droga, ale cieszę się, gdzie jesteśmy. To jest rzecz do kupienia dzisiaj, muszę kupić jakieś smaczki, ale może jutro podejdziemy właśnie za rzeką, jest taka galeria, chyba najwyżej to jest Pet City. Tak to w Akropolis, no ale co miałam pójść ze smaczkami do kina. Um, i chyba było już zamknięte, więc jutro pójdziemy, bo za dziewiątkę jest taka duża, duża, duża opakowanie takich y, małych kostek, takie, które mają dobrą skład i tak dalej. Ja nie oczekuję, żeby Tomas był psem w stu procentach idealnym, okej? Ja nie jestem też idealnym człowiekiem, dlaczego mój pies ma być idealny, nie? Ale po prostu chodzi o to, że żebym mogła z nim gdziekolwiek pójść, żeby mi nie skakał na ludzi, żeby się aż tak nie ekscytował, żeby umiał tę ekscytację w coś włożyć, że tak powiem, wiecie, o co chodzi. To też jest ważne. Dlatego on ma e, maty węchowe, dostaje właśnie czasami marchewkę. Czy to jest światło z choinki?
Chyba tak. Ja po prostu chciałam z wami pogadać o treningu psa, bo naprawdę dla mnie na początku ze szczeniakiem było bardzo ciężko i ja wiedziałam, że tak będzie, dlatego ja pewnie nie nagrywałam nic, czasami żałuję, że nie nagrałam, jak go przywozimy do domu i tak dalej, wiecie, ja się skupiłam na nim, nie? Ja go, my go wieźliśmy z Polski, potem pociągiem, autem i ja się chciałam skupić się w pełni na nim, nie chciałam... Ej, w sumie tędy nigdy nie szłam. Chciałam w pełni skupić się po prostu na nim. Nie, nie ma tak źle, myślałam, że jest większa. Nie mam pojęcia, co graj. Mamy paczkę. Bo potem znowu zapomnę i będę dogrywać o północy, co nie ma kompletnie sensu. Więc tak, dobra, przynajmniej teraz widzę. Ej, jakie są szanse, że będzie Bounty? <laughs> Bo to jest Bounty. Wtedy będzie dla ciebie, bo ja nienawidzę kokosa. Dobra. Zrobimy tak, żebyście też widzieli. Kuźwa, ja nie mogę. Dobra. Naprawdę, jak tu będzie Bounty, to jest po prostu... <laughs> Jest Bounty! Nie no, hit. Wcale, wcale to nie było... Wiecie co? Wcale to nie było logiczne, skoro tutaj było pokazane Bounty. Nie no, hit, nie? Mogę ci podać to też na miejsce, dziękuję. Więc w dzisiejszym zestawieniu było Bounty Ninie, które idzie do Krystiana, bo ja nienawidzę, więc smacznego dla Krystiana. Nie uwierzycie, co się stało. Się rozwaliła obroża, ale wyciągnęliśmy taką starą, która teoretycznie była dla niego za mała, bo ja nie wiem dlaczego. A co ja powiedziałam?
Że była dla niego
A, że za, była za mała. Była za duża, bo ja kupiłam szczeniakowi. Szczeniakowi, ja pomyślałam szczeniak Goldena, nie? Kupiłam. I patrzcie teraz na to, jak mu teraz super fituje. Ale ładnie. Ale przez to, że ona, że ona jest y, Jak to się nazywa, od Baskowa, więc będzie go widać w razie co. Zobaczymy. Na razie ma to, dopóki się ta nie rozwali, bo on ma tyle siły, to będzie miał to. Ale teraz dostanie pan smaczki! I to będzie koniec już tego odcinka. Obrót. Obrót. Pięknie, nie? Siad. Siad. Daj łapę. Daj łapę. Druga. Żółwik. Leżeć. Pięknie. Proszę. Smaczek dla pana. Nie mam wam pokazać, co kupiłam w sklepie. Więc tak, więc tak, więc tak. Kupiłam takie dwa jakby talerze szklane. Czyli to jest przebitka. Siup, siup, siup. One będą na... Krystian powiedział, że to bardziej wygląda jak na rybę. Kupiłam to na święta na pięć osób, na wszystko. Mamy talerze, wszystko i tak dalej. Ale wciąż na jakieś pierogi, na cokolwiek, na wszystko, to to się przyda, bo no jednak wiecie. Na świętach zawsze się napierdziela. Znaczy mówi się, że zaplanujemy i tak dalej, ale wciąż pewnie będziemy mieć pełno rzeczy, bo ktoś nagle zrobi to, tamto i tak dalej, więc tak, mamy takie dwa. Było minus czterdzieści procent, więc zapłaciłam za dwa po trzy euro, więc I guess it's nothing. A mamy. Ja bym tutaj ułożyła albo ciastka, albo coś, albo finalnie to będzie na pierogi. Kto będzie chciał, weźmie ile będzie chciał pierogów i super. Just in case po prostu dokupię ten głęboki talerz i będzie zarąbiście. Więc mamy takie dwa idealne na święta, będę musiała to gdzieś teraz położyć, tak żeby to było out of reach of dog. No i mnie. To będzie na ciastka i na ciasto, co nie? Zobaczymy, ale no... Miałam w głowie idea, mówię, że to biorę, bo właśnie czegoś takiego mi brakowało, miałam znaleźć przez neta i tak dalej. Znalazłam na miejscu, super sprawa, które kupiliśmy już dawno temu, bo nie wszyscy wspólnie. To jest po prostu zwykły biały obrus, co nie, bo jednak na stół i tak dalej będzie super. Wtedy też właśnie było minus pięćdziesiąt procent, były bardzo tanie, bo jakiś rok temu zbiło nam się z dwie, trzy bombki, więc kupiliśmy po prostu takie dwie ala, ala drinki, ale coś po prostu takiego. Nie wiem, czy widać, widać, widać. Takie coś, przy okazji wam pokazuję. Mam dwie e, tasiemki, bo chcę zrobić, jak macie ten taki trend, że z drzwi się robi prezent, co nie? I mam też do tego to. I zrobię to tylko na drzwiach wejściowych, bo byłoby tego too much. No i mamy gwiazdkę ogólnie kupioną, bo nie wiem, może ta wejdzie w tym roku, bo ta, którą mieliśmy rok temu. Sprawdźcie vlogmas dwadzieścia jeden, który wstawiłam parę dni temu, mimo że on jest sprzed zeszłego roku, to zobaczycie, że kinda było trochę struggling po prostu, żeby to włożyć, bo się okazało, że ten czubek był za gruby. Tak z tego tak już było. Rzeczy, które kupiłam dzisiaj, to są po prostu serwetki, bo były za dziewięćdziesiąt dziewięć centów, czy nawet jeszcze mniej. A ładniej to wygląda na stole, uważam, niż zwykłe po prostu białe ręczniki papierowe. To będzie wyglądać, moi drodzy, dużo ładniej po prostu też na stole, też dla mnie, jak będę robić wam przebitki i tak dalej. No i ogólnie po prostu wygląda to dużo ładniej, jest lepszy świąteczny vibe, mam wrażenie. I tyle. Mamy jakby taką girlandę, a w sumie mogę wam otworzyć, bo w sumie why not? Pokażę wam przy okazji. Gdzie to jest? O. Nawet wiecie co, to nawet nie trzeba jakoś dużo.
O, to jest po prostu... Nie wiem, gdzie to jest początek, ale to jest taka girlanda koralikowa, ona ma sześć metrów. Inna miała pięć, miała dziesięć, więc to już w ogóle. Bo myślę, żeby to gdzieś tak jakoś powiesić, popodwieszać, gdzieś nie mam pojęcia gdzie, ale stwierdziłam, że to jeszcze po prostu jest jeszcze tańsze, więc do czego się to wykorzysta gdzieś w domu, a to jest takie minimalistyczne ozdabianie, bo tak mówię, chcę, żeby wszyscy, kto wejdzie do nas na święta do domu, to powie: Jezu, jak tu jest świąteczna atmosfera, naprawdę, po prostu chcę, żeby, nie, po prostu chcę, żeby każdy czuł się tak jak w domu i żeby każdy, kto do nas przyjdzie ogólnie na święta, też po prostu poczuł się świątecznie bardzo, co nie? Bo tak naprawdę, wiecie, to nie jest tak, że i my tylko to organizujemy. Ogólnie po prostu będzie parę nas osób, każdy z nas coś robi, każdy coś przygotowuje, więc to też nie jest tak, że my jesteśmy organizerami, gospod-, gospodarzami, a ktoś jest gośćmi, bo tak naprawdę każdy tutaj przychodzi i robi coś, więc to będzie tak mega fajnie, będzie jeszcze taka lepsza atmosfera przez to, że po prostu każdy coś wnosi, to jest mega super. Ja to uwielbiam, to jest taki, kinda będzie taki trochę friendmas, więc też się jaram. Spędzę po prostu z kinda z moją rodziną, którą stworzyłam tutaj, więc nice. Dlatego z drugiej strony nie jest mi aż tak bardzo smutno, jakby mi było, gdybym miała być sama, że nie jadę do domu na święta. Kupiłam też zwykłe białe bombki, które jeszcze tutaj są takie, o, bo myślę, że jak mamy to nasze lustro czarne tam, to po prostu popodwieszam, jak mi zostaną na przykład te, tam, albo na taśmę, albo po prostu jak mi zostaną te haczyki, to po prostu wokół lustra. Mega fajna sprawa, kinda miejsce do zrobienia sobie zdjęcia w lustrze w święta, albo po prostu też po prostu miejsce, gdzie sobie jak, nie wiem, się ogarniasz coś, masz już od razu świąteczny klimat, klimat i jest od razu inaczej i jest po prostu to też jakąś ozdobą. Są takie welurowe czerwone, no bo tak myślałam, że skoro będą te światełka będzie wszędzie kolorowo, to to będzie pasować. Tylko że to, to nie wiem. Myślałam, że może jakieś do miski i na stół na święta. Nie wiem, czy to tak jakoś będzie miało sens, ale zobaczymy. Albo tutaj po prostu podwieszać, zobaczymy, bo tutaj też mamy światełka, mamy wszystko, więc też to będzie trzeba znaleźć. Ale no znajdzie się na to miejsce, mówię. I to jest tyle, co ja kupiłam. Tyle, moi drodzy. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, dziękuję za bycie ze mną w tych vlogmasach, doceniam to bardzo. Moje gadanie, wszystko, ja wiem, że to jest chaos, ale naprawdę doceniam Was, bardzo dziękuję z każdemu z osobna. To jest mój oficjalny powrót na YouTube'a, naprawdę. Ja już wracam na YouTube'a i dlatego robię vlogmas, bo to jest taki mój powrót na YouTube. To jest mój powrót do montowania ciągłego i tak dalej, więc tak. To największe to jest dla Ciebie. Zobaczmy, zobacz, zobaczmy te mniejsze. O, to jest koszulka. Zamówiłam jedną, bo po prostu było za cztery euro, bo stwierdziłam, że chcę zobaczyć jakościowo. Tam niby jest bawełna, ale ja w to nie wierzę. Ona jest, ona miała być kremowa, kinda beżowa, dlatego nie wzięłam białej, a ona jest żółta. Dosłownie jakbyście wyprali, nie wiem w czym. I tutaj piszę. Okej, okay. Ogólnie jest taka zła. Jest Tomas, nie. Piszę Weekends, coffee and my dog. <laughs> Zarąbiste, tylko po prostu jedyne co, to to, że ona jest strasznie, powiem wam, żółta po domu czy coś, ale ogólnie wykonanie nie jest tragiczne. Wzięłam eskę i o dziwo ona jest strasznie duża. Spoko, spoko jest to, że wykonanie i pisze weekend coffee and my dog, czyli weekend, kawa i mój pies. Więc pod tematykę tą masową oczywiście, tylko po prostu żałuję teraz, że nie wzięłam białej, bo ona wygląda po prostu jakby była, nie wiem, jak, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Tak, to to jest dla ciebie. Nie wiem, czy to widać w kamerze, wydaje mi się, że trochę tak, że ona jest taka jakby zżółknięta, jakby się dosłownie wyprali ją przypadkiem z czymś żółtym, więc zobaczymy, może uda się ją trochę wybielić, we'll see. Nie wiem, zobaczymy. Daję ją po prostu aktualnie na bok, wypierzemy ją i zobaczymy. Najwyżej będę mieć ją jako piżamę. O. To też nie jest złe, bo ja miałam piżamę ostatnio kupować, bo ja nie mam piżam w ogóle. Śpię w jakichś po prostu koszulkach, w których już po prostu nie chodzę. To jest piękne, tomasowe, wielkie coś, co niby ma pomóc, jak będziemy gdzieś... Ty! To jest... Zaraz wam pokażę. No i ostatnia rzecz. To jest zwykły keychain, który, aktu-, który właśnie był z tą jedną z tych darmowych rzeczy. To są te darmowe gifty. I to akurat wybrałam, bo to jest wszystko, co ja kocham, tak naprawdę. Czyli, y, mamy, mamy samolot, mamy aparat, czyli nagrywanie YouTube i tak dalej. I mamy świat, czyli podróże, wszystko i tak dalej, więc to jest wszystko, co ja kocham, czyli aviation, moja praca i tak dalej, więc mega fajne. Jakościowo nawet też nie jest aż tak zła. Jak to jest zapakowane normalnie, to jest zapakowane... Normalnie mamy torbę na, na to, patrzcie. Ej, ja jestem w szoku, ja się nie spodziewałam tego. Więc to chyba jednak jest większe, tylko to jest po prostu rozkładane, więc fajnie, macie od razu do tego torbę, nie zajmuje to jakoś osobiście dużo miejsca. Okej. No dobra, może to... Ej, dobra, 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 dobra. To mi. To nie jest takie małe, jak ja myślałam. Jak to się da na siedzenie, to ty na tym usiądziesz, nawet się położysz i nie będzie nigdzie twojego... Nie będzie nigdzie twojego tego. A, bo to... Tak, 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 dobra, poczekaj, bo ja to muszę pokazać. I to się o zagłówek i macie free, macie free po prostu yy, auto od włosów psa poniekąd i psu się lepiej podróżuje. Jeżeli on będzie siedział na przednim siedzeniu, to jest mega spoko, bo jakoś się po prostu usadowi, tak samo jakby musiał normalnie się usadowić na po prostu mniejszej przestrzeni niż jak z tyłu ma całą kanapę. Co, wchodzisz do tego? <laughs> Chyba się approved by dog. Ej, dobra, więc super, bo do tego jest to. Więc jak do podróży, do czegoś, to naprawdę nawet uważam, do pociągu, yy, to, to po prostu złożyć z powrotem do środka i on będzie sobie w tym leżał w pociągu, bo to naprawdę nie zajmuje dużo miejsca, więc wiecie co, jestem pozytywnie zaskoczona i wykonanie tego też nie jest jakoś bardzo, że jest bardzo super, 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 ale też nie jest jakoś bardzo tragiczne. Mogę to wrzucić do pralki, super sprawa, więc approved, więc to tyle, moi drodzy. Jedyny faux pas to bym powiedziała kolor koszulki, ale bryloczek to na plus, więc statystycznie jest gituwa. Mas chyba zrobił totalnie approved. <laughs> Podoba mu się.
A dla Was, moi drodzy, pożegnania na tle naszych wszystkich magnesów. Nie tak. E, jeszcze raz dziękuję za oglądanie, widzimy się jutro. Jeśli Wam się podobało, zapraszam do lajkowania, subskrypcji, udostępniania i tak dalej, i tak dalej. Same shit every day, tak naprawdę, więc na razie, moi drodzy, see ya!